Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce. Witaj w pięknym, słonecznym Jersey City w New Jersey. Jestem jakieś 15 minut od Manhattanu, także nie jest źle, jest bardzo bliziutko, a zupełnie jest inny klimat miejsca, także dzisiaj w takich pięknych widoczkach ze śpiewającymi ptaszkami w tle będę z Wami chodzić i będę Wam opowiadać o słówkach, których łatwiej mi się już używa po angielsku niż szukać odpowiednika po polsku, bo po prostu uważam, że nie mają dobrego tłumaczenia w języku polskim. Także dzisiaj o moich ulubionych i często używanych słówkach i zwrotach po angielsku, które po prostu nie mają dobrego odpowiednika w języku polskim. Zapraszam serdecznie na ten odcinek.
Polka w Ameryce.
Robi się coraz bardziej słonecznie, także pozwolicie, że założę sobie okulary. Bardzo kolorowa jest tutaj ta okolica, ma fajne takie właśnie kolorowe domki. Jest ślicznie. I będę tak sobie tutaj krążyć i właśnie Wam opowiadać. Pierwsze takie słówko, znacie to powiedzenie głodny Polak to zły Polak. I to słówko zawiera w sobie i gniew, i głód, a mianowicie hangry, czyli połączenie angry z hungry, ponieważ jak jesteśmy głodni, to wiadomo, czasami robimy się też tacy grumpy. A propos grumpy, nie mam tego słowa na liście, ale to też jest świetne słowo, bez odpowiedniego, wydaje mi się, tłumaczenia na język polski. Taka osoba, która dużo narzeka, której zawsze nigdy nic nie odpowiada, która zawsze ma coś negatywnego do powiedzenia, która szuka właśnie wad w każdej sytuacji, to taka osoba to jest właśnie grumpy. Kolejne takie słówko, ono w sumie ma tłumaczenie na język polski, ale to tłumaczenie mi się nie podoba i nie odpowiada mi do końca. I to jest słowo anxiety, które w języku polskim tłumaczy się jako lęk. Natomiast anxiety to mi się wydaje, że to jest więcej niż lęk. To jest takie poczucie, że zawsze wewnątrz coś jest nie tak. To jest, można być anxious, jak jest się zdenerwowanym, jak jest się przestraszonym, jak jest się niepewnym. Anxious to tak trochę więcej niż lęk, tak mi się wydaje. I też inaczej po polsku by to brzmiało, jakby ktoś mi powiedział: jestem zlękniony, a jakby ktoś powiedział mi: jestem anxious. To trochę są dwa jakby różne słówka, różne koncepty. Te anxious jest takie, wydaje mi się, takie głębsze i szersze pojęcie. Następne słowa mam też w ogóle wypisane, jakie są tłumaczenia polskie i gdzie się nie zgadzam z tymi jakby tłumaczeniami, że to trochę coś innego jednak oznacza, a przynajmniej ja to tak odbieram, kiedy rozmawiam z ludźmi i używam często właśnie tych słówek, o których tutaj Wam mówię.
Confusing i confused. Przetłumaczyli to po polsku jako mylący i zdezorientowany. Ale tak naprawdę confusing to nie tylko mylące, to jest też coś bardziej skomplikowanego, nieoczywistego, takiego, że nie można łatwo znaleźć rozwiązania ani odpowiedzi, dlatego jest confusing. A confused to taki zdezorientowany, ale też taki nie będący pewny, jaka jest odpowiedź w tym miejscu. Gdzieś tu są jakieś, słyszycie? A, tu na górze gra nam melodia, na drzewie jest. Zapomniałam to słowo, jak to się nazywa. W każdym razie. Czyli confused, zdezorientowany, tak zdezorientowany, ale tak bardziej właśnie taki niepotrafiący znaleźć rozwiązania w tej sytuacji. Następne słowo to astonished. I to jest ciekawe, bo zupełnie inaczej teraz, jak patrzyłam na słowniku, to zupełnie inaczej przetłumaczyli to słowo w słowniku polskim, niż ma to znaczenie w języku angielskim. Bo tutaj w słowniku przetłumaczyli, że astonished to jest zdziwiony. A właśnie astonished to jest bardziej taki amazed, taki impressed, że coś ci imponuje, że to jest niesamowite i jesteś aż taki astonished, taki, że wow, że brakuje ci słów. To właśnie nie jest zdziwiony, tylko taki w takim pozytywnym znaczeniu tego słowa zdziwiony, że coś jest aż tak fajne, że wow. Następne słowo to sneaky. A, sneaky, czyli taki podstępny, ale to nie jest zawsze, bo podstępny trochę brzmi w takiej negatywnej konotacji. A sneaky niekoniecznie jest w negatywnej konotacji. Czasem się tego używa, żeby dać komuś komplement, mówiąc, że wykorzystał jakąś na przykład sytuację tak podstępem, ok, ale w taki pozytywny sposób, że a, ty jesteś sneaky, że ty masz głowę na karku, jesteś inteligentny i potrafiłeś jakby wykorzystać tą sytuację, a nie tylko na zasadzie, a bo ty mnie, nie wiem, wykorzystałeś, oszukałeś, okradłeś, bo ty jesteś sneaky i podstępny. Właśnie niekoniecznie, nie zawsze jest to w negatywnej konotacji. Następne tutaj na liście mam <laughs> gaslighting. Słuchajcie, przetłumaczyło mi to na oświetlenie gazowe, a to nie ma z tym nic wspólnego. Gaslighting to jest w ogóle słowo, nie wiem, czy 22 czy 21 roku, ale to było słowo roku, najczęściej jakby googlowane i wyszukiwane. I teraz weszło to bardzo właśnie do popkultury tutaj w Stanach Zjednoczonych. Gaslighting oznacza, był kiedyś taki film właśnie w tym tytule, gdzie mąż zapalał światło, a mówił żonie, że to światło się nie świeci. I ona wariowała, w sensie nie wiedziała, czy wierzyć swojemu mężowi, czy temu, co widzi. Więc gaslighting to jest takie Zakłamywanie, okłamywanie kogoś jemu w twarz, mimo że ta osoba wie dobrze, jaka jest prawda, a ty wciąż po prostu jej w twarz mówisz kłamstwa. Na przykładzie na przykład żony, która jest zdradzana i wie o tym, że jest zdradzana i mówi mężowi: słuchaj, ja wiem, że ty masz kochanka, a on mówi do niej: nie no, jesteś nienormalna, nie mam kochanki, co ty, porąbało cię? Idź na jakąś terapię, wiesz, zacznij brać leki, bo jesteś nienormalna. No, takie rzeczy się, słuchajcie, też zdarzają. Nie mówię, że z autopsji, ale też nie powiem, że nie z autopsji, także może na tym etapie zostawię to gaslighting, bo akurat mi to jest bardzo bliskie pojęcie i je doskonale rozumiem. Następne to jest gist, pisze się GYST. I to nie było nawet tłumaczenia tego w języku polskim, a my mówimy, używamy tutaj tego w znaczeniu, że teraz Ci o czymś opowiem, na przykład teraz opowiadam Wam o słówkach, które uważam nie mają fajnego tłumaczenia w języku polskim i daję Wam taki gist, czyli daję Wam takie podsumowanie, streszczenie, takie najważniejsze informacje, jeśli chodzi o ten temat. Czyli jak z kimś rozmawiacie, nie wiem, sprzedajecie telefony komórkowe, ktoś przychodzi, pyta się o nowego Apple'a, to mu iPhone'a, to mu mówicie, że ma taką i taką kamerę, tyle i tyle wytrzymuje bateria i dałem Ci teraz taki, I gave you a gist, czyli dałem Ci takie najważniejsze informacje, takie najważniejsze podsumowanie dotyczące tego tematu. Następny to jest coping mechanism, to jest też ciekawe. To jest przetłumaczone jako mechanizm radzenia sobie i faktycznie tylko, że nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mi tak powiedział, że mój mechanizm radzenia sobie to jakby jest zbyt skomplikowane i ciężkie, by powiedzieć po polsku, a po angielsku jest właśnie coping mechanism. Czekajcie, bo mnie tu kamerka gubi. Już jestem, widzisz mnie, widzisz mnie. Dobra, lecę dalej. Patrzę, co dalej mam na liście. Mam nadzieję, że tutaj to otoczenie w Jersey City Wam się podoba. Ja uważam, że jest przeuroczo, kolorowo i fajnie, że te ptaszki tak śpiewają. Kinky, o, kinky to jest fajne słowo. Kinky przetłumaczyli jako perwersyjny. A kinky to tak naprawdę jest osoba, która jest wyzwolona taka seksualnie i lubi eksperymentować. To znaczy lubi zabawki, lubi przebieranki, ma jakieś takie swoje lekkie odchyły, że coś takiego lubi dziwnego, co inni może niekoniecznie, nie wiem, jakieś stopy, kurcze, łokcie, lizanie rąk partnera, wiecie, jakieś takie ten, to właśnie na to mówi się kinky, że taka osoba, która jest Wyzwolona i która ma często też jakieś takie szalone pomysły i sposoby na spędzanie intymnego czasu z partnerem. Także też lubię to słowo i akurat nie podoba mi się to tłumaczenie, które zrobili perwersyjne, bo wcale to kinky to wcale nie jest perwersyjny, to jest po prostu eksperymentujący i lubiący urozmaicić sobie życie seksualne. Dalej. Embrace przetłumaczyli jako uścisk. I faktycznie jest to uścisk, tak na sucho jest to uścisk, ale też się mówi na przykład embrace your life, embrace your friend, embrace this moment, czyli po prostu tak doceń i tak chwyć garściami ten moment w twoim życiu właśnie, swoje życie, swoją bliską jakąś osobę, niekoniecznie właśnie w takim fizycznym znaczeniu, że uścisk, tylko właśnie, że no doceń, doceń i pokochaj na nowo. Cały czas świeci, nie świeci to słońce, sorry, że tak zdejmuję, zakładam okulary, ale zrobiłam sobie makijaż oczu i cholera, zakrywam go teraz okularami. Teraz już nie muszę, mam makijaż, nie mam makijażu, mam, nie mam. <laughs> Dobra, lecimy. A teraz to już w ogóle mnie zgubiło, bo cycki chcę nagrywać. Chodź do mnie. Dobra, jestem. Nie no, spoko. Może moja kamerka lubi cycki. Co tam, kto tam wie. Kolejne takie słowo to jest obnoxious i przetłumaczyli to jako obrzydliwy i nieznośny. A obrzydliwy i nieznośny, obnoxious to jest po prostu taki upierdliwy bardziej niż obrzydliwy, nieznośny. Taka po prostu osoba taka upierdliwa, która wszystkich jakby denerwuje, na nerwy wpływa ludzi, która zadaje, nie wiem, głupie pytania, której wszędzie jest pełno. Taka właśnie jest osoba obnoxious i to nie jest, niekoniecznie chodzi o obrzydliwy i nieznośny, bo to nie chodzi o to, że takie osoby są nieznośne, tylko po prostu tak no, męczą, takie męczące, wkurzające, a niekoniecznie nieznośne. W tym miejscu też od razu chcę wspomnieć, słuchajcie, że współpracuję z firmą Immigo, która proponuje darmowe pierwsze zajęcia i jest to opcja właśnie nauczenie się języka angielskiego online i rozmawianie przez kamerkę i uczenie się w gronie osób z całego świata, które też się uczą tak jak wy języka angielskiego. Także można sobie porobić przyjaciół gdzieś z Meksyku, z Kanady, nie wiem, z Afryki, po prostu zewsząd z całego świata mają klientów, którzy spotykają się na lekcje. Także ja mam też swój kod, jakbyście chcieli, to tutaj wpisuję i w W odcinku też macie napisane, jak skorzystać z takiej oferty. Jak kliknęliście na ten odcinek, to znaczy, że albo mnie bardzo lubicie, albo bardzo lubicie język angielski. <laughs> Więc jak bardzo lubicie język angielski, to wskakujcie na Immigo. Polecam, bo sama wzięłam udział, zanim zaczynałam współpracować z firmami, to po prostu sama sprawdzam, czy to jest coś, co ja bym używała i jak ja bym się uczyła angielskiego, to faktycznie z takiej oferty bym po prostu skorzystała, zwłaszcza że pierwsze zajęcia są gratis. Następne słówko na liście to sketchy <laughs> i wrzucili to jako zarysowy, szkicowy. A sketchy, słuchajcie, nie ma nic wspólnego ze szkicowaniem, bo sketchy oznacza taką osobę, która jest dosyć podejrzana, taka, że nie jesteś pewien na przykład, czy ten facet nie ma, nie wiem, broni pod marynarką, albo czy nie jest ekshibicjonistą pod tą kurtką, bo takie to jest sketchy, takie to jest strasznie podejrzane i tak się zachowuje w nienaturalny sposób, że coś tu jest właśnie takie sketchy, że takie jest, czuję lekki tutaj niepokój, bo coś jest nie tak z tą osobą. Na tej zasadzie to takie osoby są właśnie sketchy. Nie ma to nic wspólnego ze szkicem. Dalej neurotic. Neurotic przetłumaczyli jako nerwicowy, a osoba neurotic to nie taka znerwicowana, bardziej taka, która musi mieć wszystko pod kontrolą, która nie słucha, co się do niej mówi, która jest taka, że all over the place, czyli że wszędzie jej tak trochę pełno, we wszystkim musi brać udział, wszystko musi wiedzieć, co się u kogo dzieje. Taka, chyba jest nawet słowo neurotyczna, to może bardziej neurotyczny tutaj pasuje niż nerwicowy, jak widziałam tłumaczenie. Natomiast bardziej właśnie to jest taka osoba, która nie potrafi jakby usiedzieć i wszystko wokół ją interesuje, takie trochę ADHD, taka właśnie, no nie wiem, czy neurotyczna to jest odpowiednie słowo, bo nie pamiętam, żebym kiedykolwiek powiedziała słowo neurotyczny, ale neurotic powiedziałam po prostu wiele razy w życiu, to na pewno. Jest coś takiego to call out someone. I tutaj normalnie to przetłumaczyli jako zawołać kogoś. A to nie jest zawołanie kogoś, tylko naskarżenie na kogoś, nakapowanie na kogoś, ale nie też w taki negatywny sposób, że tutaj kapujesz na ludzi, nie w taki sposób.
Że jesteś jakimś informatorem. Nie, nie, nie. Bardziej w taki sposób, że ktoś coś mówi, co dobrze wiesz, że nie jest prawdą, bo to nie są ideały jakby i wartości tej osoby i ona tylko i wyłącznie to teraz mówi pod publikę. Czyli to call out someone to jest tak powiedzieć, jaka jest prawda komuś w twarz i zaprzeczyć temu, co ta osoba mówi, i udowodnić im, że to, co mówi, nie zgadza się z tym, co mówiła na przykład wcześniej albo co zrobiła wcześniej, nie? Czyli no, niekoniecznie zawołanie kogoś, co wyciągnięcie tej osoby z tego kłamstwa, które teraz szerzy, prawda? Dalej, flabbergasted. Flabbergasted to tutaj przetłumaczyli jako, o Jezu, jaka wiewiórka, aż wam pokażę. Jeszcze ma jakiegoś tego orzecha w buzi. No hej. A tam dziewczynka się cieszy, zobaczcie. Hej! <laughs> Chciałam, gdzie ta wiewiórka? Tu jesteś. Tam siedzi. Uciekła już. Idzie tam dalej. Śledzimy wiewiórkę, czy dalej rozmawiamy o angielskim, bo mi to obojętne. Obie rzeczy są fascynujące. <laughs> No i właśnie flabbergasted przetłumaczyli jako zdumiony, osłupiały, a flabbergasted to jest taki bardziej, że aż zaniemówiłeś, bo to jest tak, tak szokujące, co właśnie usłyszałeś, że aż nie wiesz, co powiedzieć. Dlatego właśnie jest, nie pasuje mi to zdumiony albo osłupiały, bo to jest tak jakby pomiędzy, to są obie te rzeczy. Ta wiewiórka dalej siedzi. Dobra, idę sobie, to może już się uspokoi, zacznie sobie jeść. Albo gdzieś to zakopie i później urośnie drzewko. Bo wiecie, ja to gdzieś czytałam, że dużo, jak żołędzie zakopują wiewiórki, to później dużo z tego drzew wyrasta. Taka ciekawostka. I tutaj kolejne słówko to już mi kilka zostało, także spokojnie, już zmierzam do końca powoli, aczkolwiek mam nadzieję, że taki właśnie spacer tutaj po Jersey City Wam się podoba z tymi pięknymi kamieniczkami w tle. Attitude. I tutaj zrobili to jako postawa. A attitude to jest też trochę coś innego niż postawa, bo to jest nie tylko postawa, ale w głównej mierze, jeśli mówicie same słowo attitude bez na przykład powiedzenia positive attitude przed tym, to attitude ma zawsze taką konotację negatywną. To znaczy osoba z attitude to jest osoba, która, wiecie, która przychodzi i jej się tutaj nic nie podoba, ma wysoko zadarty nos i Sorki, teraz tutaj ludzie się strasznie na mnie patrzyli, aż zaniemówiłam po prostu z wrażenia. Tak się przyglądali tej mojej kamerze, jakby nie wiadomo, co to było. Więc tak, więc osoba z attitude to jest właśnie taka osoba nieprzyjemna, która wysoko unosi swój nos, zadziera głowę i czuje się uprzywilejowana. Dlatego jak samo attitude po prostu ma negatywną konotację i raczej nie używa się tego jako po prostu zwykłą postawę. Dalej, hustle. Hustle tutaj przetłumaczyli jako gwar i krzątanina, ok, ale nie ma dobrego tłumaczenia tego takiego hustle, co ja mówię, że w Nowym Jorku zawsze wszyscy, że to jest tak drogie i ciężkie do życia miejsce, że wszyscy zawsze tam robią hustle. A hustle po prostu oznacza taką codzienną walkę i potrzebę bycia czy to silnym, czy to odważnym, czy to przedsiębiorczym, czy to szybkim w nawiązywaniu kontaktów. To taka generalna po prostu jest generalne słowo i termin na określenie takich ludzi, którzy się nie poddają, idą dalej do przodu pomimo przeciwności losu. To właśnie to oni są hustlerami, a hustle to jest właśnie ta ich sposób na życie, po prostu sposób na przetrwanie w dużym mieście. Coś tu się dzieje, jakieś są szkolne chyba rzeczy, bo tutaj pełno jest jakichś artykułów papierniczych. Tutaj też jakieś kwiatki robią, coś się dzieje. Flaga Pride oczywiście. Przy kościółku. To jest kościół akurat luterański. Taka ciekawostka, bo wiem, że to moich turystów przynajmniej zawsze szokuje, że są flagi LGBT nawet na kościołach. Tutaj z kolei już zrobiłam ostatnio temu zdjęcie i wrzuciłam na Instagram, bo szokują mnie te ilości tych kabli energetycznych, bo to niby fajny taki domek, w takim mieszkać w takiej kamieniczce ze schodami przeciwpożarowymi, wszystko kolorowe, fajne. Tam w oknie też napisane Black Lives Matter. Mimo że w Jersey to oczywiście tutaj też był to bardzo duża działalność tej organizacji. No ale zobaczcie, nie? Widzicie te wszystkie? Na przykład macie okno w tamtym miejscu, gdzie są te kwiatki. Tam macie gdzieś okno na przykład i taki widok cały czas.
Nie wiem, czy to nawet zdrowe dla człowieka, by tak mieszkać koło takich bardzo intensywnych, grubych i wielu linii wysokiego napięcia. Dobra, wracam do tematu. My tu pitu, pitu, a tutaj trzeba kończyć odcinek. <laughs> Dalej. Jest kolejne słowo to gimmick. I to mój facet do mnie często używa to słowo. I tutaj gimmick przetłumaczyli jako sztuczka, a to nie jest sztuczka. To jest taki gadżet. To jest bardziej taki gadżet albo jakaś taka nowa rzecz, którą się odkryło i nagle trzeba to spróbować. I właśnie mój facet lubi, że ja uwielbiam te gimmicki, czyli że coś gdzieś zobaczę, jakieś wideo, że jest jakiś nowy, dziwny produkt, który wcale nie jest mi potrzebny, ale ja już go teraz chcę i koniecznie muszę go mieć, jakiś taki gadżet. To właśnie te rzeczy, które mnie tak fascynują, które są dla mnie takie nowe, ale zupełnie niepotrzebne, bo można coś wykonywać w ten sam sposób, co zawsze, tylko to jest taka jakaś, nie wiem, nowa, lepsza technologia. To właśnie to się nazywa gimmickiem. Kolejne słówko w ogóle nie miało tłumaczenia w języku polskim, co ciekawe, ale też to jest coś nowego, czego wcześniej nie znałam, co też tutaj się nauczyłam. To jest słowo ick. I-C-K. <laughs> I mówi się ick wtedy, kiedy na przykład idziesz na randkę, tak miała Ally McBeal, o, powiem na przykładzie Ally McBeal. Poszła na randkę z facetem, który jadł sałatkę i przy pierwszym tam gryzie sałatki cały się urąbał tym białym sosem i cała jego twarz jest w białym sosie. I ick to jest właśnie coś takiego, że ktoś coś robi takiego dla ciebie obrzydliwego i już nie jesteś w stanie o tym zapomnieć. Że to już siedzi w tobie, już zawsze będziesz mówić, kurde, ja nie chcę spędzać czasu, dnia z osobą, która coś takiego robi, która na przykład, nie wiem, bardzo głośno mlaszcze podczas jedzenia, to są takie moje iki, nie? Ja teraz mówię o moich, albo strasznie tak chrapie, że to jest coś, czego nie jesteś w stanie przezwyciężyć i zawsze masz takie, dlaczego ona musi to robić, dlaczego ja tak nie chcę. Także to jest właśnie ten ick. Kolejne słówko, które mam tutaj na liście, to legit. <laughs> Legit to takie coś faktycznie, co jest fajne, co i wiadomo wszystkim, że jest fajne, co się poleca, co jest dobre jakościowo, to jest takie właśnie legit, takie, że jest Że jest faktycznie fajne i dobre dla ciebie, żeby spróbować. Że tak jak sobie coś polecamy, to tak się mówi, a no to miejsce to jest, ta knajpa jest legit, że taka no, że taka naprawdę fajna, a nie tylko teoretycznie fajna, bo wiem, bo byłam, bo spróbowałam i ona jest super. Także to jest to słowo. I słuchajcie, ostatnie nam zostało. Ostatnie słowo, które nam zostało, to jest Spiel. Tak jak chyba jest grać po niemiecku, jeśli dobrze pamiętam, też się mówiło chyba spielen czy coś takiego. To Spiel, sypy i l, to po prostu oznacza gadka, która ma tobie coś sprzedać, która jest taka generalną gadką na dany temat. Podobne to jest słowo do gist, z tym, że gist to są takie najważniejsze momenty, najważniejsze elementy, a spiel to jest taka gadka, którą zawsze mówisz. Na zasadzie witam w sklepie Orange'a, w dniu dzisiejszym mamy przecenione telefony tutaj Samsunga i Apple'a, nie? Na tej zasadzie, że tak dajesz swoją taką standardową gadkę i nie wiem, w życiu można by to wykorzystać właśnie, ktoś was zatrzymuje i proponuje wam jakiś produkt, to mówicie: ok, give me the spiel. Ale też jak jesteście na przykład, śpieszycie się, to mówicie give me the gist, czyli mówcie szybko, o co chodzi, podsumujcie mi to szybko, ja nie mam czasu na te pierdoły. Ale fajne graffiti za mną, wow, tam chyba jest w ogóle Szekspir, tak wygląda. Znaczy nie tu, bo tam jest myszka Miki, ale tam w tle. Wiecie co, po prostu pokażę wam ten mural, co będę siebie pokazywała, jak mogę pokazać mural. To jest Szekspir, nie? Mam nadzieję, nie wiem, tak mi się wydaje. A tutaj jest myszka Miki i jakiś raper. A, mogę przechodzić, bo mam światło. No dobra, w takim razie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten temat. Dałam już Wam gist tego tematu. Uciekam teraz sobie tutaj na lunch i na zakupy. I dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną czas na moim kanale w tym odcinku o języku angielskim. I właśnie zapraszam Was, żeby zobaczyć sobie, poczytać chociaż o tej firmie Immigo. A ja też sama uczę języka angielskiego poprzez konwersacje na Zoomie, czyli już trochę trzeba ten angielski znać i robię to po prostu dla ludzi, którzy znają jakoś ten angielski, ale na przykład pozapominali albo brakuje im na co dzień kontaktu z tym językiem i chcieliby po prostu z kimś pogadać. Ja rozmawiam o wszystkim ze swoimi uczniami, o podróżach, o życiu, o polityce, o po prostu o wszystkim, co tylko możliwe.
Mam listę tematów, na które rozmawiam, także jak chcecie też ze mną mieć konwersację, to zapraszam serdecznie. No i dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w niedzielę na szybkim story time. Żegnam się tutaj z Wami z kolorowego, malowniczego Jersey City. Na razie, pa!